Siema, z tej strony Poketrener Wiktor. Dziś odbieramy pierwszą część questa na Taurosa. Najpierw mamy 10 Pokeboli. Teraz Pokémon i pierwszy. Jaki to Pokémon? Charmander. Ani nie za dobrze, ani nie za źle. Po prostu taki słodziak Charmander. No raz, dwa, trzy. Dobra, już jestem. Musiałem na chwilę zrobić cięcie, bo mama mnie zawołała na obiad. Dobra, tego Pokemona też łapiemy. Kurde, jak spieprza. Ale dobra, trafiam. Raz, dwa, trzy, dwa, trzy. Dobra, złapany. Myślę, że teraz nie będzie Taurosa, bo to by było za łatwe. No i Klimp. No i Pokémon. No i mamy krowę. Wiedziałem, że teraz nie będzie Taurosa. No bo za pierwszym razem Tauros to by było za słabo. Wyskoczyła, kurde, jaka muczka wredna. Dobra, rzucam jeszcze raz. Dobra, rzucam jeszcze raz.
Mamy muczkę!
Dobra i znowu niezłapana mućka, kurde. Rzucę ultrabola. I teraz mućka musisz się złapać, bo się wkurzę. Raz, dwa, trzy, jest! Boże. Myślicie, że uda nam się zaliczyć questa z Taurosem? Ja myślę, że tak. Raz, dwa, trzy. Jest! W końcu mam tą mućkę. A następne, co mamy zrobić, jest co? Power Up Pokémon 12 Team Ewoluuj czy Fire typ Pokémony i set 3 gifty do przyjaciół. No dobra, da się zrobić. Jeszcze na tym odcinku zrobię z Power Upów 12. Nie mogę marnować candy do ognistych, bo wiecie, power będzie trzeba. No wiecie, no. Muszę z power upować aż 12 Pokémonów. W sumie Pikachu wejdę. No zacznę power upować, bo do niego mam dużo candy. Dobra. Tutaj kolejny Pikachu, tego też mogę spower upować.
Dobra, tyle razy mogę go power upować. No i zostaje nam jeden power up. No i równo 50 do Pikachu, to nawet spoko. I wchodzę w Pokemony. Do Roselle mam jeden candy, a tutaj może? No, tutaj mogę. Power up. Dobra, i 12 power upów zrobione. Nie wiem, jak z tymi ewolucjami Fire. Czekajcie, jak się pisze Fire? Chcę zobaczyć, jak tu jest pokazane Fire, czyli F I R E. Dobre, Pokemony. F I R E. Mam na przykład takiego Charmandera. Ogo mogę zewoluować, to raz. Tutaj nie wiem, czy dam radę, ale to może być dwa. Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy ja to zaliczę. Co? U nich to może. X, nie? Ja nie wiem, czy ja to zaliczę. Będzie trudno, ale trzeba próbować. Jeśli ja tego nie zaliczę, to ja się załamię, że nie złapię Taurosa, ale na razie to. Na razie, cześć.